Większość osób nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo pieczywo wpływa na ich samopoczucie. To produkt, który towarzyszy nam od dzieciństwa. Jemy go rano, jemy go w pracy, jemy go po południu, w biegu, wieczorem i bardzo często nie zauważamy, że właśnie ten jeden składnik w diecie może niestety, ale mieć realny wpływ na poziom naszej energii, na trawienie, na wagę, a nawet wygląd skóry. Dlatego dziś dokładnie opowiem Ci, co dzieje się z Twoim ciałem, kiedy na 7 dni odstawisz pieczywo. I nie chodzi tutaj o żadne szokujące detoksy czy cudowne diety. Chodzi o konkretne zmiany, które możesz zauważyć już po 7 dniach. Ale zanim przejdziemy do tego, co się dzieje, zastanówmy się, jakie pieczywo w ogóle jemy na co dzień. No bo problem wcale nie leży w chlebie jako takim. Problem zaczyna się, kiedy chleb to głównie dosłownie biała bułka pszenna, albo tost z supermarketu, albo kajzerka z masłem i szynką, jedzona codziennie rano przez całe życie. W Polsce ogromna część pieczywa to produkty, no niestety, ale mocno przetworzone. Białe pieczywo o niskiej zawartości błonnika, żeby nie powiedzieć, że praktycznie w ogóle go nie ma. Często z dodatkiem cukru, syropu glukozowego, wszelkiego rodzaju ulepszaczy smaku i konserwantów. Ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, czyli po jego zjedzeniu poziom glukozy we krwi po prostu gwałtownie rośnie, a zaraz potem, no niestety, równie gwałtownie spada. A to doprowadza do wielu niekorzystnych dla naszego zdrowia kwestii, sytuacji. I niby jadłaś godzinę temu, ale masz ochotę znowu coś przegryźć. Znasz to uczucie? No właśnie, tak się dzieje bardzo często, gdy ten poziom glukozy we krwi nam gwałtownie spada i zjedliśmy posiłek typu kajzerka. Dodatkowo pieczywo to produkt, który jest niezwykle łatwo dostępny i bardzo uzależniający smakowo. Sam wiem po prostu, bo też uwielbiam. To połączenie węglowodanów prostych, często trochę tłuszczu i soli, jest jeszcze chrupiące, czyli tak zwana kombinacja wręcz uzależniająca. To ona sprawia, że ciężko poprzestać na jednej kromce i zanim się obejrzysz, zjadasz już co najmniej kilka kromek dziennie, a czasem w każdej porze posiłku. I nie chodzi więc o to, żeby całkowicie demonizować chleb, ale warto wiedzieć, co dzieje się z organizmem, kiedy nagle, dosłownie na kilka dni go odstawiamy. I co ciekawe, już po pierwszym tygodniu możesz zauważyć naprawdę wyraźne zmiany. Zacznijmy sobie od pierwszych 2 dni. Dla wielu osób są one, mimo wszystko myślę, że najtrudniejsze. I dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że pieczywo było szybkim i prostym źródłem energii. Organizm był tak naprawdę do tego w pewnym kontekście przyzwyczajony. I nagle ta energia znika. Możesz odczuć po prostu większy apetyt, możesz mieć większą ochotę na coś słodkiego, możesz być lekko nawet rozdrażniony albo rozdrażniona. Ciało szuka wręcz szybkiego zastrzyku glukozy. To zupełnie normalna reakcja adaptacyjna. Coś, co dzieje się praktycznie zawsze, gdy odstawiasz cukry proste, tę przetworzoną żywność. W dniu trzecim i czwartym sytuacja zaczyna się trochę stabilizować, przynajmniej statystycznie. Twój poziom glukozy we krwi nie skacze już tak gwałtownie. Insulina, czyli ten hormon, który również wtedy skacze góra-dół, że tak powiem kolokwialnie, się stabilizuje. I co najważniejsze, zauważasz, że dłużej czujesz sytość po posiłku, znika uczucie spadku energii, dosłownie po 30 albo 60 minutach, mózg działa spokojniej, czujesz się trochę jakby mniej głodna w praktyce. To jest sygnał, że organizm zaczął korzystać z bardziej takich stabilnych źródeł energii, czyli na przykład z tłuszczu czy białka. Podkreślam tutaj, że mówimy o zastępowaniu posiłków właśnie tego typu produktami. Czyli zamiast chleba w diecie na przykład zaczynasz jeść na śniadanie omlet albo jajka sadzone. Potem mamy piąty, szósty dzień, albo nawet jeszcze siódmy. To jest moment, w którym wiele osób czuje się naprawdę dobrze. Po pierwsze, zaczyna tak naprawdę po raz pierwszy od długiego czasu lepiej trawić. To częsty efekt jedzenia dużych ilości chleba niskiej jakości, że pojawiają się wzdęcia. Wiele osób zauważa też, że ma mniej gazów, bardziej regularnie się wypróżnia, ma uczucie takiej lekkości po jedzeniu. I kolejna kwestia, wiele osób zauważa również, że brzuch jest po prostu bardziej płaski. I to nie dlatego, że oczywiście spaliliśmy nagle, nie wiem, 5 kg tłuszczu, tylko dlatego, że mniej zatrzymujesz wody, mniej fermentujesz pokarmy w jelitach i po prostu mniej ten brzuch jest wzdęty, taki nadymany. Co ciekawe, u części osób waga zaczyna spadać nawet od pół do nawet 2 kg w ciągu tego tygodnia, wyłącznie po tym, jak zaczęli jeść mniej pieczywa. Oczywiście, jeszcze raz mówię, nie są to efekty magiczne, to jest efekt głównie redukcji zatrzymanej wody, głównie podskórnej, spadku poziomu glikogenu w mięśniach i ewentualnie mniejszej ilości kalorii z tej przetworzonej żywności, z tego przetworzonego pieczywa. Tylko pamiętaj, jeszcze raz mówię, nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o wagę. Chodzi o takie poczucie lekkości, kontroli, które Daje Ci taki tydzień przerwy. Dodam jeszcze w ogóle, co może się zmienić, bo niektóre osoby zauważają lepszą jakość snu, taką mniejszą poranną opuchliznę, szczególnie na twarzy. Ta twarz jest taka jakby bardziej wyraźna. Część osób w ogóle raportuje mniejsze skoki nastrojów i większą stabilność emocjonalną. I naprawdę to wszystko może mieć związek z tym, że poziom glukozy i insuliny we krwi nie waha się już tak dramatycznie, jak to było wcześniej. Tak w ogóle ten tydzień to też jest doskonała okazja, by przyjrzeć się swojej diecie od nowa, na nowo. Kiedy zabierzesz pieczywo, musisz znaleźć alternatywę. No i nagle pojawiają się różnego rodzaju produkty w menu, których wcześniej za bardzo nie jedliśmy. Bo to mogą być warzywa, to mogą być jajka, kasze, dobrej jakości jogurty, ryby. Dieta staje się bardziej różnorodna, a posiłki wymagają więcej uwagi, ale też więcej świadomości. Co ważne, nie jesz już z rozpędu, tylko dlatego, że coś było dosłownie pod ręką. Zaczynasz wybierać świadomie, a to jest klucz do długoterminowych efektów. I właśnie o to w tym tak naprawdę chodzi, w tych 7 dniach. Nie o to, by całkowicie, na zawsze wyeliminować pieczywo z życia, tylko żeby właśnie dać organizmowi chwilę takiego odpoczynku od tego pieczywa, chwilę przerwy od tego, co jemy odruchowo na co dzień i żeby po prostu można było troszeczkę zmienić przynajmniej ten punkt odniesienia. I teraz dla osób, które oglądają ten cały film, co konkretnie się może u Ciebie poprawić? Pierwsza rzecz, mnóstwo osób zauważa lepszą kontrolę apetytu. Dlaczego tak się dzieje? Kiedy ograniczasz produkt o wysokim indeksie glikemicznym, a no nie oszukujmy się, właśnie takim jest większość produktów, które nazywamy pieczywem, twój poziom insuliny się stabilizuje. Nie masz gwałtownych skoków glukozy, czyli cukru, tego to, o czym już wcześniej mówiłem, które po chwili kończą się spadkiem energii i uczuciem głodu. Więc zamiast tego pojawia się tak naprawdę równowaga. Zjesz śniadanie i czujesz się syty na 3, 5, 8 godzin, a nie głodna już po 30-60 minutach. To zmienia wszystko i daje Ci większą kontrolę nad tym, co jesz w ciągu dnia. Druga poprawa to oczywiście zmniejszenie stanów zapalnych w organizmie, no bo szczególnie u osób, które mają nietolerancję glutenu, ja wiem, że część dietetyków mówi, że nie ma czegoś takiego, no ale jest. I to potwierdzają też badania. Jest też coś takiego jak nadwrażliwość na przykład na drożdże, albo po prostu osoby, które jedzą bardzo przetworzone pieczywo, no niestety, ale ten stan zapalny będzie rósł, więc ograniczenie go to wszystko może zmienić. Czasem nie wiemy, że mamy lekki problem, aż nagle po odstawieniu znikają bóle głowy, poprawia się jakość skóry, mniej bolą stawy. To nie magia, to jest reakcja organizmu na to, że nie musi już codziennie walczyć z tym ukrytym czynnikiem zapalnym. Trzecia kwestia to lepsze trawienie i komfort jelitowy. Troszeczkę o tym wcześniej mówiłem, w każdym razie jeśli do tej pory często miałaś wzdęcia, gazy, uczucie ciężkości po posiłku, możliwe, że to właśnie przez pieczywo i ono było jednym z głównych winowajców. Jestem bardzo ciekawy, czy zdecydujesz się po tym filmie spróbować sobie na 7 dni odstawić to pieczywo. Jeżeli tak, koniecznie mi napisz, że bierzesz udział w tym eksperymencie, nazwijmy to, albo w ogóle jesteś osobą, napisz mi w komentarzu, że pieczywa nie jesz. Jeżeli jesz, to jestem ciekawy, jak często. U mnie to pieczywo jest no rzadko, rzadko. U mnie kompletnie nie jest taką podstawą odżywiania, raczej zdarza się sporadycznie. Pamiętaj też, że jeżeli potrzebujesz rozpisania dopasowanej do Ciebie od podstaw diety i planu ćwiczeń oraz pracy nad zarządzaniem stresem i emocjami, nawykami, to serdecznie zapraszam. W opisie pod tym filmem znajdziesz link do mojego programu Metoda Szemraja, w którym właśnie to wszystko robimy i aż 3 ekspertów pracuje nad Twoimi efektami. Kliknij sobie i sprawdź i zacznijmy działać razem. Wszelkie pytania oczywiście pisz na kontakt@strefaprzemian.pl lub również poniżej w komentarzu. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.